Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy oglądać niesamowity filmik jakiegoś cywila o pseudonimie Tritsus, który opisał szczegółowo działalność operacyjną naszych fundacyjnych kolegów, także zapraszam was do oglądania. Lecimy!
Attention all Class D personnel. Please enter the containment chamber. Please approach S C P one seven three for testing.
Widzę, że tutaj chłopaki ambitne mają plany biznesowe. Zipka pewnie, nie wiem kto to jest, ale zakładam, że Zipka już zdjęli fundacyjni snajperzy. Tak działamy. Jeżeli on jest manipulatorem rzeczywistości, to no bym powiedział, że doktor pewien dobrze się nim zajął.
This is your last warning.
Mm. Wiktor, czekaj,
Wiktor, przynieś szpadel, Wiktor, wynieś szpadel, Wiktor, wykop Sławojkę, Wiktor, zasyp Sławojkę, żebym jeszcze kopał po skarby. Tylko gruba zżre i sra.
bo chyba ktoś dzwonił dzwonkiem, zobaczę, kto to. Ej, ciekawe, kto to jest. Wiktor, chodź szybciej!
Ten komornik.
O, e, dzień dobry, kim pani jest, Ernest?
Cześć. E, Kamila, miło poznać.
Jakąś sprawę masz do Agencji Tajemnic, czy...
E, tak, ja
Agencja Tajemnic. <laughs> Ja już to rozgryzłem. Oni są częścią struktury Parawatch i fundacja ich obserwuje, ale takie pierdoły piszą na rzeczach foliarskich, że ich w ogóle to nie obchodzi i mają wyjebane na to.
chciałam podziękować. O,
Mordo, to zmieniamy ten beat. Cześć, cześć, dobrze cię widzieć znowu.
cześć. Hej.
Wy się znacie?
Ej, stary, to właśnie ją uratowaliśmy z Zipkiem.
E,
Jak ciebie nie było.
tak, to człowiek ryba.
Tak, tak, no mniejsza,
A, czyli Zipek to jest jakiś taki starszy pan.
mniejsza, nie? Ale stary, serio.
O co chodzi? Nie widziałem tej serii, widzowie, nawet.
Ale, ale co ty robisz? Czemu, czemu przyszłaś?
Ja chciałam przyjść wam podziękować w ogóle.
No co ty mówisz?
Przytulać.
Za to, że mnie uratowaliście. Nawet nie chcę pomyśleć, jakby to się skończyło, gdyby nie wy.
Mega miło. Ej, to, to zapraszamy, zapraszamy, pokażemy ci, co robimy.
A, i to jest ta wasza agencja, tak?
No wiecie, Alan Pinkerton też od czegoś zaczynał.
No, generalnie tu jest salon. Yy, czy takie wow?
Wow. No jest Ryan Gosling, to to musi być
Ryan Gosling,
Ryan jest James
wow.
James Franco, to jest...
Franco! Nie Ryan Gosling.
No właśnie, nie?
James Franco, no.
To jest najważniejsze.
Ej.
Ale właściwie co cię tu sprowadza? W sensie znowu coś się dzieje?
Chciałam też się zapytać w ogóle, jak ta sprawa się potoczyła i co z tym człowiekiem rybą się stało?
No, generalnie... No, generalnie okazało się, że
Aha, czyli oni są detektywami. Ja bardzo w to wierzę. U- uwierzcie mi, to jest w stu procentach prawda.
człowiek był zwykłym stary przebierańcem. Mieliśmy akcję, stary, że był ziomek nad jeziorem i tam
Mhm.
Oni wbili na Pursuit Walka, dali ciemne efekty i jakiegoś furasa wzięli i mu maskę zdjęli.
był wątek S C P, że człowiek z głową ryby i mega gość porywał ludzi i stary potem go zdemonstrował.
Co?
Człowiek był zwykłym stary przebierańcem. Mieliśmy akcję, stary, że był ziomek nad jeziorem i tam był wątek S C P, że człowiek z głową ryby i mega gość porywał ludzi i stary, potem go zdemaskowaliśmy, Kamila była porwana i tata nas wezmał, jakby long story short, no jakby gościa odprowadziliśmy na straż miejską.
Mhm.
Okej, czyli to był jakiś
Ostro.
O kurde, Straż Miejska, czyli jak każdy wie, najpotężniejszy organ oskarżycieli publicznych.
stary dziad po prostu w masce, Boże.
Tak, to był jakiś dziad, no, no, no jak, jakiś menel, ale
A szacunku was nikt nie nauczył do starszych? A, czyli Zipek to jest jakiś taki starszy pan.
poza tym wszystko w porządku, na szczęście Straż Miejska ogarnęła temat, stary.
No tak.
Na, na nich zawsze można liczyć.
Uwielbiamy Straż Miejską oczywiście.
No i będzie mandacik. No i dobra. Zaraz. Co? Jaki ma... No, za co?
To co, może jakąś herbatę, kawę?
O, herbatki.
Herbatka, herbatka, zimowa herbatka, stary, jakaś to dawaj, to ja idę nastawić na przykład.
No. O, brzmi super.
No właśnie, ej.
Ej, a to kto tu jest?
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Nine-Tailed Fox, has entered the facility.
Co jest?
Co? Ej.
Mordo!
Halo?
A pan...
Halo?
Stary, to jest Zipek jak coś.
Ej, proszę to... Co się dzieje?
Dzień dobry, proszę wypierdalać, ja bym tak powiedział, gdybym wiedział, że to są fundacyjni.
Ale co pan robi tutaj?
Panowie, kim panowie są? Po pierwsze, po drugie, czemu jakieś stoły są...
Mordo!
Czyżby to była ta legendarna agencja S P C, ich największy nemezis na rynku?
Przepraszam bardzo, o co tutaj chodzi? Czemu tutaj są jakieś stoły?
Ale kim pan jest?
To jest e, pan, e, jak on się kurwa nazywał?
Stary, co jest?
To ten dom, a panowie, nosimy tu karton tam, ten tam,
Ale pan kim jest? Halo!
Widzicie, jaka bieda w fundacji. Amerykański wydział wydaje biliony na programy kosmiczne i programy broni jądrowej, a polski wydział, kurde, ma dwa stoły i jeszcze paczki od kurierów.
Idę po paralizator, zaraz wracam.
Idę po paralizator. Będę raził facetów, którzy są pewnie uzbrojeni w karabiny szturmowe.
ten tam, te kartony tam, tą, tą,
Co tutaj się dzieje? Co to jest? No, czemu
<laughs> To jest moja ulubiona postać w tym całym lore. W sensie nie wiem, o co chodzi, ale już go lubię.
znowu? Nic nawet nie robię.
to tam.
Kim pan jest? Co to ma być? Co to stary?
Proszę się odejść. Proszę odejść, nie przeszkadzać.
Dzwonię na straż miejską zaraz.
Wykonujemy czynności.
Okaże się zaraz, że wszyscy zostali poddani specjalnym czynnościom przechowawczym i ich prawa obywatelskie zostaną zawieszone. U W.
Jakie czynności? Stary!
Dobra, proszę mi powiedzieć naprawdę, co tutaj się dzieje.
Ernest, weź ich jakoś pogoń!
To jest, to jest laboratorium wojskowe S C P.
Co? S C P!
Proszę mi nie przeszkadzać.
Znowu S C P! Nie!
To jestem ja, kiedy szykuję się do nagrywania raportu.
Czemu za każdym razem oni?
Stary! Musimy ich jakoś pogonić, stary. Zipek nie odbiera, nie ma paralizatora, straż miejska też nie odbiera.
Patrz, co oni rozstawiają, jakieś...
Bo ja wam coś powiem, chłopaki, bo was polubiłem, ale tak powiem tylko wam, że Fundacja S C P jest nad Strażą Miejską.
Nie dotykaj tego, stary, coś
To to bym se wziął od razu na odwagę na jeden łyk.
Stary, nie wiadomo, co to może być.
się zaraz odwali.
Proszę odejść.
Dobra, niech oni sobie rozstawiają.
Proszę na
Przychodzi ci trzech typa do domu i mówią, że są z jakiegoś wojskowego laboratorium S C P i ty masz takie, <laughs> dobra, to niech oni się rozstawiają.
Zostawiamy panów.
specjalne urządzenia.
Dobra, to już może pójdę w takim razie.
Nie, pani zostanie, pani tu jest świadkiem.
Nie, ale czemu? Ale proszę, ale...
Częścią akcji, pani tu zostaje, nie, nie.
Co jest?
Proszę pana!
Co jest? Stary, pomóż!
Trzymać ją.
Ale czemu ona nie może pójść? Ona nie jest z nami.
Panowie, no, mogą opuścić.
Dobra, chodźmy do Agencji Tajemnic.
Tak, tak.
I teraz będzie rywalizacja Agencja Tajemnic z S C P Fundation.
Tak, chodź z nami, chodź z nami. Zamknięte, zamykam na klucz.
Ej, co to ma być?
No bo oni wcale nie mogą wejść z pompą i rozwalić zamek nią.
To...
No co to w ogóle są za ludzie? Ja tutaj przyszłam na chwilę, a teraz mam tutaj zostać? Przecież tata to oszaleje w ogóle, jak to nie...
Uwierz nam, że chcielibyśmy sami ci powiedzieć, o co chodzi.
Tak. Naprawdę, przepraszamy cię. To jest S C P, czyli oni się zajmują, to jest tajna organizacja,
Tajna organizacja, dlatego wpierdala się ludziom do domów.
zajmują się mutantami, nie wiem, jak to najłatwiej wyjaśnić, nie?
Tak, no, no, no. Oni właśnie zajmują się takimi sprawami, co z jeziorem, yy, tylko no akurat my przyjęliśmy za nich tą sprawę.
<laughs> Kurde, macie międzynarodową organizację, która gdyby chciała, to by mogła normalnie doprowadzić do trzeciej wojny światowej, mogłaby doprowadzić do końca świata, ale nie, taka organizacja nie jest w stanie zabezpieczyć swoich interesów przed dwoma Polakami jakimiś, którzy prowadzą swoją agencję tajemnic.
I oni te...
Tyle, że oni tworzą i więżą te rzeczy.
Tak, no,
Tak, tworzą i wierzą, tak, tak.
no jakby oni tworzą potwory i to jest w ogóle jakaś, jak chorzy ludzie, nie?
Ale to... Jakiś mutant jest na wolności, czy co to w ogóle jest?
No jest.
W sumie nie wiadomo, widziałeś to swoje.
Ej, właśnie, nie wiadomo, nic, na, nic nam nie powiedzieli faktycznie, no.
Nic, totalnie nic.
Czemu by instalowali w ogóle laboratorium u nas w Agencji Tajemnic? Po co im to?
Bo oni chcą wam ukraść wszystkie akta.
No właśnie, ej, to oznacza, że coś się musiało stać z ich laboratorium, co nie?
Ale to co myślisz, że mam
Oj tam, oj tam, od razu stać. Może przyszedł międzywymiarowy demon i wszystko zniszczył, a wy od razu snujecie czarne scenariusze.
jedno laboratorium, stary, A czwórkami jeżdżą i co jedno laboratorium mają?
No.
Ziom.
Ej, bez kitu, oni są przecież tak bogaci, widzieliśmy ich furę ostatnio.
No, no.
Patrz, mają tych wszystkich ludzi, te wszystkie bronie i tak dalej. Nie wiem, chyba powinniśmy tam zejść, a...
Hmm.
Ej, dobra, bo ja to chcę iść do domu po prostu, no.
Ale nie wiem,
No ja chcę iść do domu, no. Nagrywać live'y na Twitchu, no.
czy możesz. Nie wiem, czy możesz, bo ogólnie nawet jeżeli wyskoczysz teraz przez okno, pomożemy ci wyjść przez okno, to oni i tak będą wiedzieć o tobie już, no nie?
No, ale to co to...
Tak, wiesz co, my przerabialiśmy tę sytuację.
Ale to co, no, policję za mną wyślą, no
Musimy obejrzeć ostatni odcinek, w sensie poprzedni odcinek, bo aż się ciekawy zrobiłem.
kurczę, ja...
Policję? Nie,
Gorzej.
Nie.
gorzej.
Co? A co to znaczy
Straż Miejską.
Oni są ponad policją, oni, oni są ponad prawem,
gorzej niż policja?
No tak, jesteśmy ponad prawem międzynarodowym, dlatego możemy sobie ludzi mordować dla zabawy.
oni mają własne wojsko, własne tajne bazy. No, nikt nie wie o tej organizacji, a ona
Nikt nie wie o tej organizacji, dlatego my o niej wiemy i się wpierdala nam do domu.
jest bardzo niebezpieczna.
Są jak straż miejska, tylko mega groźni, nie?
To ja nie wiedziałem, że w obowiązkach Straży Miejskiej oprócz wystawiania mandatów za picie alkoholu w miejscu publicznym jest jeszcze łapanie ekstremalnie niebezpiecznych obiektów anomalnych.
Straż Miejska jest groźna. Ej, zobaczcie, oni się tutaj już totalnie rozstawili.
Czegoś takiego jeszcze na chacie nie było, nie nawet po najgrubszym melanżu.
Dzień dobry, właśnie.
Dzień dobry.
Ej, tego generała już nie ma.
Jestem profesorem.
Profesorem.
Tak, w czym mogę pomóc?
Pan jest profesorem! Tak, wybierzcie swojego Pokemona. <laughs>
Lepszy profesor niż generał w sumie.
To, to raczej...
Przynajmniej nie będzie bił.
O Jezus.
Stary, to raczej...
Poznaj doktora Jacka Brighta, on to nie będzie cię bił, on będzie cię bił piłami mechanicznymi.
Słuchajcie, no nie chciałem być w tym miejscu, ale niestety zostaliśmy tutaj zmuszeni, żeby stworzyć laboratorium.
Ale właśnie, czemu laboratorium jest w naszej chacie? Przecież...
Już wam tłumaczę.
Okej.
Jeden z naszych obiektów niestety nam się wymsknął.
Zabił tam przy okazji pięćdziesięciu naukowców, dwudziestu ludzi, tam jakąś e, matkę z dzieckiem zabił i w ogóle, ale dzień jak co dzień.
No, stary, tak się wymsknął.
I mogę wam pokazać...
Bąk się może wymsknąć, nie obiekt S C P. Jak...
Dokładnie.
Ale śmieszne.
Teraz mówię ja. Chciałbym wam pokazać.
Kiedy jesteś studentem uniwersytetu i czujesz, że pokonałeś swojego wykładowcę w dyskusji logicznej i on wyskakuje z tym.
Teraz mówię ja. Chciałbym wam pokazać, jak wyglądał ostatni nasz eksperyment, który niestety się nie udał. Tak to wygląda.
Co właśnie, co się stało?
Chodź, chodź, nie bój się.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
O, no niestety.
Całe wybuchło! Wszystko wybuchło, o co chodzi?
Ze względów na ograniczony budżet niestety nie jesteśmy w stanie pokazać tej sceny widzom.
Tylko żeby się tutaj to nie stało, stary, żeby nasza chata nie poszła z dymem.
To wszystko, co mam wam do powiedzenia. Teraz dajcie nam się skupić na pracy, dobra?
A długo to będzie trwało?
Nie wiem, bo nie
Dobra,
Musimy tam wynaleźć szczepionkę na jakiegoś kur- kurwowirusa czy coś takiego.
mam zielonego pojęcia.
oni, oni nie są zbyt rozmowni. Chodźcie stąd po prostu. Co? Stary, idź z
Stary, trzeba
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jamesem!
Tam ja tego nie chcę widzieć.
Wszystko tylko nie James, no. Kurde. Dobra, stary, dawaj na górę, trzeba jakiś plan ustalić. To musimy we trójkę to się rozprawić.
Dobra, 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 no. Chodźcie, ja już nawet mam jeden pomysł.
Zabijemy ich.
Kurna mordo, jak się ich pozbyć? Czy ty masz jakiś plan? To jest w ogóle dla nich to jest w ogóle.
Nie wiem, bo oni mówili, że skupienie, że oni chcą skupienia i ciszy chyba, tak?
To jest dobry trop, nie?
A my nie możemy tego wziąć.
No to bądźmy głośni.
Bądźmy łagodni.
Ej, tak, jesteśmy youtuberami, kojarzysz? Był
Jesteśmy youtuberami, my jesteśmy z tego znani, że nie szanujemy społeczności, która sama się rozwinęła. Tak.
kiedyś taki challenge, kto zrobi
No.
Bardzo widzę duży szacunek dla dyplomów wystawionych przez policję.
to najciszej. Zróbmy to samo, tylko że kto zrobi to najgłośniej, no.
Tylko kto naj... najgłośniej?
Najgłośniej, okej.
O kurna, to co, co można zrobić, stary?
Tyl... Nie wiem, wyjdźmy na jak największych debili, czyli to, w czym jesteśmy dobrzy. My
No z grzeczności nie zaprzeczę.
dwaj, ty, ty pewnie nie, ale <laughs> jakie są w takim razie dobre challenge do tego?
Weźcie karabinek szturmowy i postrzelajcie do nich, oni to lubią.
Coś, żeby wybuchło, jakiś balon?
Dobra.
Kto najgłośniej zbije talerz?
A śpiewanie nad uchem temu profesorkowi?
O!
O, no.
Ja bym bardziej tego drugiego...
Albo śpiewanie operowe. Mhm.
Śpiewanie oporowe. O, dobra. Śpiewanie oporowe, tłuczenie talerzy, co jeszcze może być?
Eee, może muza? Jakaś głośna muza, czy nie?
Zdecydowanie, to jest dobry pomysł.
Stary, Fresh Breeze do Boys jakieś wleci, no. To trze trzecia muza?
O, dobra, no Fresh Bristol Boys musi lecieć.
Eee,
To teraz bierzemy wszystko. Balon, talerze i tak dalej. Lecimy, zaczynamy robotę. Od razu trzeba ich wykurzyć i uwolnić przy okazji Kamilę, prawda?
tak.
No, wypadało, wypadałoby, no.
Może przed obiadem zdążymy jeszcze.
Mm.
<laughs>
Trzymamy kciuki.
Siema, jestem Tritsus, my jesteśmy T-Skład. W dzisiejszym odcinku robimy e, challenge. Kto zrobi to najgłośniej, wygrywa!
Oj.
Stary, czekaj, coś się zadziało.
Ale fail, Wiktor.
I teraz ten doktorek się odwraca i mówi: ty weź ich zastrzel, bo ja się muszę skupić.
Ma być głośno.
Było coś?
Nie wiem, ja nic nie... O!
A teraz się okazuje, że ten doktor ma na to wywalone, bo on podczas robienia fundacyjnego profesoratu tylu ludzi zabił.
This is your last warning. This is your last warning. This is your last warning.
Bardzo bezpieczne to robić bez odpowiedniego sprzętu ochrony oczu.
Subject D nine three four one, enter the containment chamber or you will be terminated. This is your last warning. This is your last warning. This is your last warning.
Przejdźmy do drugiej konkurencji.
Zobaczmy, czy oni się denerwują, czy coś. Co? Zobaczmy, czy coś innego. Stary, zero reakcji, zero reakcji.
A...
No bo ja wam mówiłem, ten pan robił tyle zbrodni wojennych, że on już się przyzwyczaił do wrzasków ludzi.
A... Ej, sorry, wam to nie przeszkadza, że my tak nawalamy w tle? Bo wiecie, musimy się skupić na naszej pracy.
Dźwięki straży miejskiej, stary.
Ej, nic.
Nic, stary, nic.
Oni udają, że są mądrzejsi. Bo co, bo jest profesorem, ma tytuł doktora, to jest mądrzejszy niż <laughs> youtuber? W drugiej konkurencji pompujemy balony i kto pęknie
Pompujemy balony, moja ulubiona konkurencja.
go najgłośniej, wygrywa. Czyli myślę, że trzeba go napompować jak najbardziej, bo wtedy pewnie robi większy huk.
Widzowie, nauczyłem się wiązać balony. Już umiem. Dawaj, to lecimy.
Nie umiałeś wiązać balonu?
Ło.
Na... Ej, nie wyjąłem decybelomierza.
Stary, nic, nie? To jeszcze jeden.
Ja mam, ja, mi, mi pokazuje kamera, stary, ile jest w ogóle. Także ja, ja na kamerze widzę, no.
Tak? Aha, czyli nie muszę wyciągać, dobra.
Nie, nie trzeba.
Coś czuję, że twój nie zrobi za dużo huku, ale mój, patrzcie, jaki napompowany.
Nice, stary.
O, tutaj, co to jest? Jakieś... O! Oj, o, ej, i ten jak walnął.
Ale Wiktora głośniejszy był.
Wiktora głośniejszy, nie no.
Ej, czekajcie, mi został tutaj jeszcze mały balonik, on może...
Może mały, ale wariat, może pęknąć go, nie?
No właśnie.
Nie ma go.
No i co, ja mam to zmiażdżyć?
Dawaj! Rozwal go!
Nie chcę. O!
Gratulacje, wygraliście talon wycieczkowy w jedną stronę do chronionej strefy sześćdziesiątej trzeciej.
Taką...
A może, a mogę tak?
A może tak, no. A może spróbuj...
Trzymaj, masz ten, masz ten.
Może spróbuj o hełm, o hełm tego agenta. Na pewno...
Ale on ma pistolet, uważaj.
Kurczę, ja się boję chwilę.
Nie no, nie cykaj się, on ma tylko pistolet.
Dobra.
O kurde, głośny był w sumie.
Głośne?
No.
Ale chyba Wiktora tamten był najgłośniejszy wcześniej.
Możliwe, że Wiktor wygrał mimo wszystko. No, ale teraz mamy trzecią konkurencję.
Ernest.
Jeden mały. Niech się nie zmarnuje.
Też był głośny w sumie.
Też był głośny, no.
Ale nie boli brzuch, stary, ale nie boli brzuch. O! O!
O, aż ci
Krwotok wewnętrzny, tak brzmi. Uwierzcie mi, studiowałem medycynę na Uniwersytecie imienia doktora Brighta.
wyszło dołem. Ej, nie robi to żadnego wrażenia na nic.
Nic nie działa, stary. Teraz może jakieś węgierki, co? Jakieś muzyczki.
To stary, Fresh Prince Boys każdego rozumiesz.
Ja słyszałem, że podobno C I A torturuje Fresh Prince Doughboys muzyką więźniów.
E, e, bez takich.
A my, ta, my tak samo wie, właśnie widzów torturujemy naszą muzyką.
Tak, dokładnie. Jeżeli chcecie być torturowani, to słuchajcie.
E,
Ja myślę, że na nich ta muza w ogóle nie działa.
No.
Może oni są głusi po prostu, albo mają jakieś implanty
Coś...
Nie, oni są głusi, to znaczy oni są głusi, ale empatycznie i moralnie, ale tak poza tym są normalnymi ludźmi.
specjalne.
Coś innego może teraz, no.
trzeba coś bardziej przypałowego zaśpiewać.
Stary, właśnie przy... Dawaj.
Może otworzymy wszystkie okna.
Chodźcie za mną, o. Co pan tutaj robi dobrego?
O, no właśnie, a co pan tam ma?
Uuu, jakiś...
Hmm.
Nie, stary,
<laughs> Wyobraźcie sobie, że jesteście na lekcji chemii, laska wyjmuje kwas siarkowy, a jakiś wasz kolega z klasy bierze i na jeden łyk to u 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 mmm, dobre.
Ej, O, całego walną szota!
Absolutnie! Co wy zrobiliście? James,
No ja bym już na jego miejscu bym powiedział, rozstrzelaj ich.
To dla ciebie! Pytanie brzmi, co pan zrobił, że to tak zajebiście smakuje? Mmm.
Ej, on...
Nie martw się, to było tylko badanie krwi w celu wykluczenia istnienia wirusa H I V, nic poza tym.
Oni są jak policja y, z Anglii. <laughs> Stary, ty wiesz, co mówią tylko kony.
A, tak, dobra.
No.
To nie jest policja, tylko Straż Królewska.
A, a zrób sobie z nim zdjęcie, weź zobacz, weź zobacz.
Patrz, można go wiesz. O, bez kitu. Tu stary, normalnie jest fota, masz.
To jestem ja na Pyrkonie czy tam P G A, jak zaczepiam furasów i fundacyjnych, tak.
To jest po prostu manekin. O, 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 a to, to nie jest manekin, to nie jest manekin.
O, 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 za dużo wyszło.
A ciekawe, ciekawe czy oddycha.
Właśnie.
Oddycha, czyli chyba człowiek.
No. Stary, nic nie działa.
Nie.
Nic nie działa.
Na nic nie działa, masakra.
Nawet talerze, balony.
Oni chyba są z jakiegoś Shaolin, nie? Mają takie po prostu skupienie.
No, no.
Jest chyba tylko jeden sposób, żeby ich stąd wykurzyć.
Zadzwońcie po rebelię chaosu, najbardziej oczywisty powód.
Tak jak zwykle.
Ale ja ogólnie, stary, też o tym myślałem, nie?
Ale jaki, że co?
Musimy im pomóc.
Też o tym myślałem, że im pomóc, no.
No.
Bo jeżeli nam wjechali na chatę, ty jesteś w niebezpieczeństwie, my ich totalnie nie chcemy na chacie, bo uważamy ich za takich totalnych, nie wiem. No i imo, imo musimy im pomóc, zapytać tego profesorka, czemu w ogóle nam wjechali, co się dokładnie stało z poprzednim laboratorium, stary.
Nerdów.
Wyciągnijmy z niego wszystkie możliwe informacje.
No w sumie do, mamy już trochę doświadczenia jako, jako agencja tajemnic z łapaniem takich potworów różnych.
Mhm.
To
Easy, no.
Tak.
może, może się uda nam to.
A ja w ogóle gdzie jest Zipek?
Może oni dziwka szukają.
Zipek jest ich obiektem, w sumie nadaje się dosyć, no.
To jest dobry obiekt.
Tak.
Ale nie no, po prostu jest chory.
<laughs> Obiekt twojego pożądania, Miłosz.
Mmm, romantycznie.
Wracajmy, skupmy się, idziemy do profesora. Zachowujemy się mega profesjonalnie.
Mega profesjonalnie, widzieliśmy przed chwilą, jak to wygląda.
A potem będę krzywisz. No, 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 jakie dobre. Jakie fajniutkie.
Wszystkie informacje od niego wyciągamy.
No i wiecie, co jest najlepsze?
No.
Zrobimy za to stówę.
Jak stówę? A nie pięć dych?
A to nie, nie jest teraz stuwa? Myślałem, że powiem...
Stuwa razy... Nie, pięć dych razy dwa, ale to dwa razy zarobimy nadal pięć dych.
A.
Panie profesorze!
O.
Halo, halo?
My już wybraliśmy sobie Pokemony, panie profesorze.
Halo?
Już skończyliśmy nagrywać odcinki i mamy
Tak.
Mamy propozycję, mamy deala do państwa i tutaj...
propozycję.
Tak.
Mamy deala do państwa, to idźcie do Mateusza Morawieckiego. A nie, przepraszam, pan Mateusz już nie jest premierem, jak mi przykro.
Bo my byśmy chcieli pomóc jakoś w schwytaniu
A my mamy taki zawód. Załóżcie te pomarańczowe kombinezony i tyle.
tego mutanta, co uciekł.
Właśnie, prosimy naprawdę o wszystkie szczegóły. Czy jest jakiś sposób,
Tak, przekażę randomowym cywilom dokumenty oznaczone poziomem utajnienia.
żebyśmy pomogli rozwiązać tą sytuację i dzięki temu się wyniesiecie z naszego salonu, będziemy znowu mogli tutaj chillować, jeść pizzę, bo dzisiaj jest dzień pizzy i tak dalej.
Tak, przyspieszyć to wszystko.
A my zarobimy siano.
A widzę to nawiązanie do Containment Breacha, szanuję za to.
Tak naprawdę to nie.
Dobrze. Powiem wam prawdę.
Jesteśmy tak naprawdę urzędem skarbowym, przyszliśmy pod przykrywką, a wy nie płacicie podatków. Tutaj macie wezwanie do zapłaty i stawienia się w sądzie.
Ech, miałem kiedyś laboratorium, w którym pracowałem nad specjalnym A I-em. To był oddzielny S C P.
A I? S C P? Tego nie słyszałem jeszcze.
Niestety, ale y, mój projekt wymsknął się spod kontroli i
I trafił do internetu i się nazywa teraz Tritsus.
chciał się zmaterializować i doprowadzać do niecnych czynów. Teraz mam problem z tym, żeby go schwytać. I jeżeli proponujecie mi pomoc, to myślę, że moglibyście mi pomóc faktycznie.
I to był mu... O!
Okej, a co możemy zrobić?
Dałbym wam specjalne koordynaty do tego, żeby znaleźć ewentualne części po tym spalonym laboratorium.
Okej, czyli tam mogą być jakieś
Okej.
Mhm, mhm, mhm.
poszlaki, które przydadzą się do rozwiązania śledztwa. Dobra, a czy jest może, właśnie, czy jest może coś więcej na jego temat, żebyśmy bardziej...
Ale, ale co nam to... Co?
No, mam specjalny artykuł. Chodźcie, pokażę wam.
Mhm, dobra.
To brzmi jak taki problem z przyszłości, nie? Tak z obcy.
Spójrzcie, to jest, to jest artykuł archiwalny odnośnie tego A I-a.
Aha.
O! Co jest? Co Czemu on wybuchł?
Co się stało?
No bo to jest marka Apple'a, więc ja się nie dziwię, że on wybucha.
Stary, jak to siwo!
Ej, czemu?
Nie zdążyłem wam powiedzieć. Ten A I jest w stanie kontrolować wszystkie urządzenia elektryczne.
Co?
No to jak C T O S z Watch Dogsów. Dobrze, także kończąc ten materiał, dziękuję wszystkim za uwagę, za obecność i mam wrażenie, że moje I Q spadło równie mocno, co chęci życiowe po obejrzeniu tego materiału. Także trzymajcie się, pa pa, pa pa!